Z bananów, jabłek, winogron i kiwi. I z dodatkiem wody, żeby nie było aż tak gęste. No to trzeba tutaj wszystkie jabłko na przykład mamy na przykład jeszcze co my mamy? Kiwi, mamy jeszcze banana, winogrona oczywiście. Musimy wszystko ładnie wsypać. Wszystkiego pewnie nie, ale większość. Tego jeszcze troszkę się dosypię, może tego. Tego, tego. Dobra, dolewamy do tego troszkę wody. Włączamy nasz blender do prądu ładnie. Zamykamy nasz pojemnik. Wkładamy i blendujemy. Po jakiejś chwili jest to już gotowe. Jest bardzo wodnista konsystencja. To zależy od dodania ilości wody. No i jest dobre.